Siemanko, witam w kolejnym filmie. W końcu zrobiło się trochę chłodniej. Co prawda temperatura wody ma jeszcze 11 stopni. To jeszcze nie jest ten moment, na który tak czekam, ale ostatnio coś zaczęło się ruszać. Jakieś szczupaczki, jakieś okonie. Zresztą zobaczcie sami.
Nie wiem, gdzie to się zaczyna, gdzie koniec. Nie, fajny okoń, ty. Nie, nie aż taki fajny. Ale... Widzisz, pierwszy, no praktycznie pierwsze okoniowe miejsce i coś się zaczyna dziać. Ja szczupaka nie złowiłem.
Ty, bierz tego,
Tak to ja szczupaka jeszcze nie złowiłem. Czekaj, daj go wezmę.
o cholera.
Jak ty to, chłopiec, zrobiłeś? Kurwa.
Co?
Odczep się sam. Patrz, jak chcesz, to się nie odczepi. Kurczę. Moja niezawodna przynęta. Leć. Pewnie większy od tamtego, albo może i nie.
No nic nie.
Nie, no miarowy.
No.
50. Ja mam takiego jeszcze jednego ratlina, jak chcesz, kurwa. <laughs>
Ale to co?
Nie wiem, może bliżej miałem rzucone po prostu. I 50 takie, co? No i po dwa jest. To piąty jest, tak dzisiaj? O, kurwa, nie podoba mi się.
A, odwróć.
Ty, szósta sztuka, co?
Ładny jakiś? Nie wiem, czy podbierak brać. O.
Czepiony, nie liczy się. Ta ryba się nie liczy. Siedzi, ale w trzcinie. A, nieduży. Weź podbierak, co? Poszykuj. Albo dobra, nie, go tak wezmę. Albo sam się odepnie.
No ale bliżej pyska niż ten twój. <laughs> No on jest słabo, strasznie słabo. Jak już weźmie, to jakoś się przypadkiem wyczepi, nie?
Jak widać, drapieżnik zaczyna się ruszać. A ja dziś spróbuję wytestować moją nową przynętę, czyli woblera Rapala Super Shadow. Jest to dosyć spory wobler, 16 cm, ale bardzo gruby i bardzo szeroki korpus. Jest dosyć ciężki, bo waży prawie 80 gramów. Tu gdzie łowię jest masa małych szczupaków, a tych dużych jest bardzo mało, dlatego obawiam się, że mogę nic nie złowić na niego dzisiaj, bo jest to dosyć selektywna przynęta, tak mi się wydaje przynajmniej. No ale nic, spróbuję. Dzisiaj będę łowił tylko na niego. Spróbujemy coś złowić.
Okej, pierwszy rzut. Okoń nie współpracuje. Szczupak również, nawet jednego pobicia nie miałem. A jestem na wodzie już chyba 4 godziny. No mam nadzieję, że w ciągu dnia się jeszcze coś rozkręci. Pogoda naprawdę piękna na szczupaka. Myślałem, że będą bardzo aktywne dzisiaj, ale niestety się przeliczyłem. Chciałbym chociaż jednego szczupaka na tego woblera złowić. Dziś wiatr wieje wzdłuż całego jeziora, także mogę sobie łowić w dryfie. Bardzo lubię takie łowienie, dlatego że jestem w stanie obłowić bardzo dużo ciekawych miejsc bez zarzucania kotwicy. Teraz akurat bardzo wolny dryf, bo jestem na troszkę spokojniejszej ściance. Woblerek jest wolno tonący, ma pracę własną, także wystarczy zwijać i ładnie lusterkuje na boki. Ale można go również prowadzić jak jerka, czyli jakieś szybkie podciągnięcia i pauzy. Ja właśnie w ten sposób dzisiaj będę łowił. Zobaczymy, czy to przyniesie jakieś efekty.
Pierwszy szczupak na nowego woblera. <laughs> Odpiął się, ale to nic. Wziął przy samej łódce. No, także już przynęta poświęcona. <laughs> Jak tam?
Maluszki same.
Ja tylko jednego miałem, teraz takiego 50 może.
Ja znaczy jednego 60 i 2 3 4, ale to takie 40.
No to i tak lepiej. <laughs> A za okoniem coś ten, czy nic?
Nie, nie wstawałem na za okoniem, tylko cisnąłem.
Aha. No nic, może zaczną brać pod wieczór teraz, nie?
Może pod wieczór lepiej będzie.
No jest kolejna rybka. Nie jest duży, ale woblerek się sprawdza. Taki maluch na taką przynętę. <laughs> Fajnie, fajnie, że coś się odzywa. Woblerek, jak widać, skuteczny. Jeszcze mam trochę czasu, może coś się jeszcze uda dołowić. No uciekaj. Jak na razie coś się zaczęło dziać, także nie jest źle. Myślałem, że małe szczupaki nie będą chciały go atakować, bo jest naprawdę sporych rozmiarów. Niby tylko 16 cm, ale ten kadłub jest szeroki i robi naprawdę sporo zamieszania w wodzie. Ale jak widać, małym szczupakom to nie przeszkadza. Myślę, że duże też się na to skuszą. Troszkę ryzykuję, bo widać powalone drzewa przez bobry. Ale miejmy nadzieję, że aż tak daleko na jezioro nie wychodzą. Jest to całkiem fajne miejsce. No jest rybka.
Woblerek się sprawdza, jak widać. Myślę, że to będzie świetna przynęta na większe szczupaki, jak już zaczną brać. A jak na razie i tak jestem mega zadowolony. Widać pijawki jakieś. Chyba stał przy dnie. Myślę, że około 55. Jak widać, woblerek naprawdę fajnie się spisuje. Szczerze mówiąc, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo myślałem, że albo nie złowię nic, albo będę miał jakieś jedno branie maksymalnie. Ze względu na to, że te ryby jeszcze nie są takie pobudzone do żerowania. A tu okazuje się, że naprawdę zrobił robotę. Ja powoli będę się z wami żegnał. Mam jeszcze jakieś pół godzinki łowienia. Jeżeli coś złowię, to na pewno to nagram. Jeżeli ten odcinek wam się podobał i chcielibyście jakieś kolejne testy przynęt, to piszcie w komentarzach, na pewno coś nagram. No i nie zapomnijcie o subskrypcji. Także widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. A ja spróbuję jeszcze coś złowić na pożegnanie.